W tej części porozmawiamy o tym, jak przeciwdziałać wypaleniu zawodowemu, jak zadbać o siebie w pracy i poza nią. I myślę, że jako psychoterapeutki poznawczo-behawioralne y, chyba zaczniemy właśnie od pracy z naszymi myślami. Y, Myślisz, Martyna, że to może być coś, co osoba doświadczająca wypalenia może też wdrażać indywidualnie?
Myślę, że jak najbardziej. Patrząc z perspektywy pracy gabinetowej, praca nad myślami jest tą naszą nadrzędną perspektywą. Bardzo się na tym skupiamy w terapii. Więc myślę sobie, że tak samo jak w procesie terapeutycznym jesteśmy w stanie też trochę nad tymi myślami pracować też indywidualnie w celu no, jakiejś takiej poprawy, zmiany sposobu myślenia i restrukturyzacji poznawczej, mówiąc w takim żargonie naszym psychologicznym. Natomiast generalnie chodzi o to, żeby nieco zmienić ten sposób postrzegania pewnych rzeczy, rozumienia, tak aby te emocje wynikające z naszej interpretacji nie były tak intensywne jak, jak do tej pory. No i myślę sobie, że też dużo jakby racji jest w tym, co powiedziałyśmy wcześniej, jeżeli chodzi o te zniekształcenia poznawcze, że to jest ten element pracy, która byłaby w moim odczuciu znacząca, czyli nauka takiej identyfikacji, że to jest jakaś taka pułapka myślenia, czyli zniekształcenie poznawcze, nazwanie sobie tego i próba takiego elastycznego zrozumienia i z-, zmiany trochę tego, tej pierwotnej myśli, która nam się pojawia, żeby zdrowiej trochę podejść do tej, do tej sytuacji i w jakiś sposób wpłynąć sobie też na, na to, jak się w danej sytuacji czujemy.
Myślę, że tutaj kluczowe jest to słowo właśnie zdrowiej, a niekoniecznie super pozytywnie. Jak pomyślę sobie o pracy właśnie z pacjentami, to często na początku, kiedy mówimy sobie o tej pracy właśnie z myślami automatycznymi, spotykam się z taką obawą, że to teraz trzeba założyć różowe okulary i przez nie patrzeć na świat i że to jest no nie do końca jakiś taki naturalny <laughs> dla nas stan. I no właśnie ważne jest to, żeby zaznaczyć, że to nie chodzi o to, że mamy myśleć, że wszystko będzie super, że wszystko, co robimy, jest wspaniałe, ale żeby spróbować na te takie niezdrowe, trudne myśli spojrzeć właśnie z takiej bardziej zrównoważonej, zdrowszej perspektywy. I mówiłaś o zniekształceniach poznawczych. Jak pomyślimy sobie o takim przekonaniu, muszę to zrobić na sto procent, jak mogłaby brzmieć taka zdrowsza alternatywa?
No po pierwsze już y, słowo muszę y, <laughs> jakoś moją lampkę zapaliło. Y, po pierwsze zastanowić się, dlaczego mam takie poczucie, że ja muszę coś zrobić, nie? Że jakby to byłoby takim punktem wyjścia, jak sobie tą myśl zmodyfikować. No i też dlaczego, z jakiego powodu to zawsze musi być to sto procent, tak? Skąd to wynika? I ja lubię takie stwierdzenie robienia rzeczy wystarczająco. I taka myśl alternatywna, która mogłaby wybrzmieć w tym przypadku, to po prostu postaram się na tyle, na ile będę potrafiła w tym momencie, ale to niekoniecznie oznacza, że jak nie robię czegoś na sto procent, to znaczy, że robię to źle. Nie zawsze <laughs> myślę, że musimy wszystkie rzeczy robić na sto procent i takim zdrowszym sposobem myślenia byłoby właśnie zamiana tego muszę na sto procent na zmianę w kontekście zrobię to tak, jak potrafię.
Hmm. Też wydaje mi się, że kwestia tego muszę i zmiany go na to, że decyduję, że to może mieć też jakieś złe strony, może być trudne, może mnie obciążać, ale z jakiegoś powodu to robię i właśnie nazwanie tego powodu może być pomocne i istotne, ale właśnie też tak jak zaznaczyłaś, co, co to znaczy to sto procent, dlaczego sto procent i czy jeżeli zrobię to na siedemdziesiąt procent, to czy właśnie może to będzie wystarczająco okej.
Tak, i tutaj się znowu też może wkradać takie myślenie w kategoriach czarno-białych, czyli jak em, zrobię to na sto procent, no to będzie okej, ale jak zrobię na siedemdziesiąt procent, to już znaczy, że to jest porażka, błąd i to jest nie do zaakceptowania. I zmiana tutaj jakby w tym kontekście rozumienia na zasadzie, że siedemdziesiąt procent być może jest tym wystarczającym em, zaopiekowaniem się danym em, zadaniem, czy trudnością, czy jakimś tam proble-, problemem, mm, już będzie okej, niekoniecznie znaczy, że robimy coś nie tak. A właśnie tutaj odnosząc się trochę do tych, e, nierealistycz-, nierealistycznych oczekiwań, e, względem, e, siebie czy tego perfekcjonizmu, no to tutaj jakby ten schemat, e, myślenia często, e, będzie nam towarzyszył, więc jeśli mamy tendencję do takiego sposobu interpretowania, no to gdzieś, e, tutaj jest sygnał, żeby się tym tematem, tym obszarem zaopiekować.
Tym bardziej, że to właśnie ten nasz sposób myślenia będzie bardzo mocno wpływał na nasze emocje, na nasze zachowania, na to też, jak będzie się czuło nasze ciało, jak będzie reagowało. I właśnie w pracy poznawczo-behawioralnej wychodzimy z założenia, że pomiędzy tymi czterema komponentami, czyli naszymi myślami, doznaniami w ciele, emocjami i zachowaniami, istnieją wzajemne powiązania. I praca nad tym naszym sposobem myślenia może być bardzo pomocna na przykład w redukcji stresu, który, tak jak wspominałyśmy, jeżeli towarzyszy nam przewlekle, może być takim predyktorem wypalenia zawodowego.
Mm, Pomyślałam sobie y, o tym, że poza taką pracą właśnie poznawczą, poza tą restrukturyzacją, e, ważna byłaby kwestia mm, takiego zadbania o siebie e, w znaczeniu planowania przerw, planowania odpoczynku.
I myślę sobie w dalszym, y, dalszym kontekście, że ważne w ogóle jest zadbanie y, ogólnie o potrzeby, czyli to, co gdzieś się na początku wydaje się może, może z jednej strony niezwiązane, ale jednak jest podstawą naszego funkcjonowania, czyli zadbanie o to, żeby nasz sen był regenerujący, żeby był no, odpowiednio długi. Kolejnym elementem byłoby zadbanie właśnie o regularność posiłków i też o to, żeby one były jakościowo przemyślane, na zasadzie, że to nie będzie jakaś tam szybka przekąska przed czy w trakcie pracy, tylko żeby było to na tyle jakościowe, żeby dawało nam też przestrzeń i energię po prostu do wykonywania tych obowiązków.
Myślę, że to jest y, bardzo ważne i mm, też zwróciłabym uwagę na to, że y, być może to się wydaje takie mało psychologiczne, e, ale tak naprawdę jest bardzo ważną bazą e, i kwestia właśnie takiej higieny snu, o czym wspominałaś, i tego, co jemy, e, w jaki sposób jemy, że ten posiłek też może być właśnie takim dla nas czasem na to, żeby się zatrzymać, żeby to nie było jedzenie w pośpiechu, jednocześnie planując, co jeszcze mamy do zrobienia, tylko że to może być dla nas jednocześnie taki moment jakiejś praktyki uważnościowej, nie? Że jestem tu i teraz, że wiem, jak to jedzenie wygląda, jak ono pachnie, jak ono smakuje, e, i że to takie zatrzymanie się właśnie e, i uważność na, na te bieżące doświadczenia może być bardzo istotnym czynnikiem, ale właśnie też kwestia tego odpoczynku i przerw. Mm, Jasne, że to pewnie w dużym stopniu zależy od rodzaju pracy, którą wykonujemy, bo nie zawsze mamy taką możliwość, ale na tyle, na ile mamy na to wpływ, warto byłoby o tym pamiętać. Choćby jakiś e, krótki spacer, wstanie od biurka, poruszanie się przez moment, e, że to jest bardzo ważny czynnik właśnie chroniący.
Czyli tak mówisz o takim elemencie też wprowadzania jakiejś takiej aktywności typowo fizycznej, nie? Że wiadomo, że w różnych obszarach zawodowych pewnie ilość tego wysiłku fizycznego jest różny, ale bazując na tych przykładach, o których powiedziałaś, czyli kiedy mamy pracę siedzącą przy biurku, to jakby wprowadzanie takich elementów po prostu wstania, przejścia się, pójścia na krótki spacer, że to by gdzieś było takie istotne. No i z drugiej strony, patrząc na znowu dbanie o te potrzeby, no to ta aktywność fizyczna, w ogóle dbanie o swoje pasje, zainteresowania, hobby, to też byłyby elementy, które byłyby istotne z perspektywy no po prostu dbania i przeciwdziałania wypaleniu, nie? Że jakby to też się łączy zarówno dbanie o przerwy w trakcie pracy, jak i dbanie o tą, o tą sferę poza pracą.
Tutaj każdy z nas ma pewnie swoje preferencje związane właśnie z tym wypoczynkiem. Czy dla kogoś to będzie bardziej taka forma w ruchu, czy to będzie właśnie jakaś technika relaksacyjna, medytacyjna, ćwiczenia oddechowe. Mamy naprawdę szeroki repertuar różnych zachowań, które warto wypróbować, przetestować, sprawdzić, jak nam z nimi jest i przede wszystkim właśnie systematycznie i regularnie wdrażać je w naszym życiu. Ostatnią kwestią, na którą warto byłoby zwrócić uwagę, jest też praca nad naszymi umiejętnościami komunikowania się, ale przede wszystkim też właśnie takiego stawiania granic, asertywnego komunikowania naszych potrzeb, naszych emocji. Wydaje Ci się, że to jest faktycznie istotne?
Myślę, że to jest bardzo ważne, szczególnie jakby w sferze zawodowej, ale myślę, że nie tylko. W sferze zawodowej gdzieś byłoby to ważne właśnie z perspektywy dokładnie tego, o czym dzisiaj, dzisiaj rozmawiamy, czyli przeciwdziałania wypaleniu zawodowemu. Ale byłoby to istotne, żeby zachować te elementy właśnie mówienia o swoich odczuciach, emocjach związanych z na przykład jakimś natłokiem obowiązków, z jasnym komunikowaniem, jak możemy tą kwestię rozwiązać, co mi to tak naprawdę robi, komunikując się z przełożonym w tej kwestii, no nie? Więc jakby to też byłoby gdzieś, myślę, istotne i ważne, żeby ta komunikacja, też odnosząc się do poprzednich naszych części, że to byłoby ważne z perspektywy takiej jasnej, otwartej komunikacji.
Podsumowując, chciałabym zwrócić uwagę jeszcze na to, że warto pomyśleć również o konsultacji ze specjalistą, szczególnie wtedy, kiedy te trudności, o których rozmawiałyśmy, pojawiają się od dłuższego czasu, bo to jest jak najbardziej naturalne, że każdy z nas może mieć gorszy dzień w pracy, że możemy mieć taki czas, kiedy ten nasz poziom energii jest troszkę niższy, czy ten entuzjazm do aktywności zawodowej jest no właśnie niższy niż zazwyczaj. Natomiast jeżeli zaczyna się to pojawiać częściej, jeżeli utrzymuje się przez okres kilku tygodni, to, to na pewno jest to sygnał do tego, żeby skonsultować to ze specjalistą. Tym bardziej, kiedy pojawiają się właśnie również symptomy epizodu depresyjnego, czyli właśnie tego, o czym dzisiaj też wcześniej rozmawiałyśmy.
Myślę, że to jest bardzo istotna kwestia, która dotyka naprawdę wielu ludzi w Polsce, ale nie tylko. Dlatego um, cieszę się, że możemy dzisiaj o tym porozmawiać, możemy jasno zakomunikować, uwspólnić trochę tą wiedzę, którą, którą mamy. I mamy nadzieję, że udało nam się gdzieś zwrócić Państwa uwagę na to, co istotne w kontekście wypalenia zawodowego i być może zachęcić do skorzystania z pomocy specjalisty.
Warto byłoby jeszcze zaznaczyć, że wypalenie jest stanem, z którego można wyjść. Natomiast na pewno nie jest tu wystarczający tylko wypoczynek. Takie całościowe działanie w kontekście wdrażania pracy z naszym sposobem myślenia, zadbania o higienę naszego życia, higienę snu, jakość tego, co jemy, zadbanie o wsparcie, o korzystanie z tej sieci wsparcia, którą dysponujemy i właśnie umiejętność czy uczenie się stawiania granic będą takimi czynnikami, które warto wdrażać, a w przypadku nasilonych trudności warto pomyśleć o konsultacji ze specjalistą.